Super Idol de Shawa, do my ni di tai, by you semu, de yo do my ni l yen, free I E bilingual fool.
Siemanko widzowie na moim kanale, jestem Paweł, a ze mną dzisiaj jest Ola. Ola.
Cześć!
Także odkrywamy grę Roblox. Będzie niezła zajawka, tylko jeszcze nie wiem, o co chodzi <laughs> za bardzo.
Ale mamy zwierzaczki i wybraliśmy takie same, bo są słodziutkie.
Tak. Tak, tak, tak. No i właśnie, ja sobie jestem takim gościem, no bo ja tak wyglądam na żywo. No i <laughs> Ola właśnie tak wygląda na żywo. No trochę ma inną głowę niż ja i, całe, i, i w ogóle.
Mam niebieskie oczy.
Tak, też, a ja taką minę, bo ja zawsze tak chodzę skrzywiony, z taką mordą.
<laughs>
No czemu nie? No i właśnie, widzowie, co tu trzeba w ogóle robić w tej grze? Chyba trzeba pieniądze zbierać, nie? Ale o co chodzi z tymi jajkami?
Jakimi jajkami?
Bo tu są właśnie jajka, tak.
Ej, tam są jajka.
I ja mogę coś zrobić.
Ła.
Czy chciałbyś kupić pęknięte jajko? No, no dawaj, kupię. O kurczę, dobra. Otwieram. Mam psa. Normalnie mam psa.
Co? Dlaczego?
Mam, kurczę, trzy zwierzaczki. <laughs>
Ej, to ja też chcę. A gdzie, gdzie jest to jajko?
Jeszcze drugiego.
Tam jest jajko.
No.
Ej, a tutaj jest jakiś taki fajny.
Chodź, chodź, chodź.
Mogę je nacisnąć? Nie.
Co ty tam robisz? Na fontannie coś?
Nie wiem, ale ja chcę takiego.
Jakiego chcesz zwierzaczka?
Tego, bo jest słodki.
Tego z uszami?
Tak.
No to musisz zasłużyć. <laughs> Patrz, ile jajek, musimy wszystkie odblokować. A nie wiem, jak się odblokowuje.
Ej, tutaj jest na, naznaczone, ile, jakie mam szanse, kogo dostać mogę. Tutaj na przykład króliczka mogę mieć.
No tak, no spoko. No dobra, ej, to trzeba pieniążki zbierać chyba i będziemy przechodzić na kolejną arenę, żeby, żeby, żeby odblokować nowe zwierzaczki.
Mam jajko.
One zbierają hajsik.
Mam kurczaka. What?
Co to jest?
Ej, nie chciałam królika. Dostałam kurczaka.
Masz kurczaka? <laughs> Ja mam... Nie wiem, co ja już mam w sumie.
Ej, a mi speed nie działa. Ty biegasz na speedzie?
Nie, tu chyba nie można sprintować. Y, trade from... Ojej, no ktoś mi coś chce dać, nie wiem.
Mi też.
Nie, ja nie chcę.
A ja kliknęłam tak.
Nie.
A co to było?
<laughs> Nie, ktoś chciał coś ode mnie, ja nie wiem, o co chodzi.
<laughs>
Dobra, tu można kupić coś, ale jak to się kupuje? <laughs> Co ja mam zrobić? Jak się kupuje?
No właśnie, my ogólnie gramy na padach i czasem jest tak, że trzeba myszką. Właśnie kup trzeba kliknąć myszką.
A, więc to trzeba myszką nacisnąć, no dobra. No to kupimy kolejną arenę i co teraz?
Ja już kupiłam. Czy ty też kliknąłeś?
Kupiłaś? A, no to i poszedłem do przodu, no to chodź też. Ja już tam biegnę i...
Ale ty kliknąłeś też?
Tak.
No to ciekawe.
Bo my jesteśmy osobno, ale razem.
No bo...
<laughs>
Może tylko jedna osoba musiała kupić, a my <gasps> oboje wydaliśmy.
Nie wiem, zaraz sprawdzimy. No i co tutaj się dzieje ciekawego?
I, i co, nasze zwierzaczki rozwalają skrzynię, tak patrzę, jo?
No, a my możemy jakoś rozwalać?
Nie wiem.
Czy tak nie bardzo? A jak będę...
Oj, coś kliknęłam.
Jak myszką klikam, czyli na padzie są ograniczenia.
Bez kitu.
O ja, no dobra. Ja idę kupić kolejną arenę wtedy. Za dwa i pół tysiąca. I zobacz, czy się tobie też otworzyła?
Nie.
Nie, musisz kupić. <laughs> Haha, no to kupuj.
No czekaj, a ja, bo ja klikam, bo... Nie.
No nie, no szkoda, że nie można. Ej, można! Można na padzie klikać! L, R, R dwa, R dwa.
Co to jest R dwa?
To jest ten sprawy z tyłu. <laughs> To ty nie wiesz, Ola.
Prawe?
Jedy.
Ten?
No.
Odblokuj hover wypełniając rangę jeden. Nie wiem, co to znaczy.
Też nie wiem. Dobra, nie można sprintować, no to jest sz-, to szkoda. Yy, wiesz co, tu s-, ej, patrz, tu są diamenty w ogóle, tu są diamenty i tam są chyba potrzebne. trzysta diamentów dostałem normalnie. trzysta.
I ty jesteś za tym? Czy gdzie ty jesteś?
A widzisz mnie?
Co to? X nacisnę.
Gdzie jesteś?
Wziąłem fast move.
Ola! Ola!
Może ty tam jesteś? Kupiłeś za dwa i pół?
Tak, kupiłem, czekam na ciebie, co ty się odpierdzielasz tam?
<laughs> Ja się zgubiłam.
Ja cię... No Ola, nie? Ola się uczy. <laughs> Ale tu jest magnes, możesz sobie kupić magnes. Jak zdobędziesz diamenty, one są tutaj, widzisz? Ja skaczę, tutaj są diamenty. Chodź po diamenty.
No czekaj, bo już psuję coś.
Uuu, tutaj są diamenty.
Wow!
Wtedy magnes się można, można kupić, nie wiem, co on takiego robi. A, dobra, <laughs> przyciąga. Przed chwilą nie mogłem tego przyciągać chyba. Ja idę po więcej zwierzaczków. Ej, tu jest tego, patrz. Widzisz, widzisz? Ja tu skaczę. Uuu, Ola, gdzie jesteś?
Idę.
Move faster. Jak kupisz za diamenciki, będziesz szybciej biegać.
A to ja już wzięłam.
A wzięłaś sobie to. No i spoko.
No.
Ja idę po jakiegoś zajączka albo...
I ja nie widzę, żeby szybciej biegać.
<laughs> Nie biegasz szybciej? Musisz się rozpędzić.
<laughs> Ja mówić polska język trudny.
O nie.
Ej, ale ogólnie którym tylnym ty napadzie ty robisz?
Tym. To jest R dwa.
No to patrz mi, on mówi.
Co ci mówi? Ja nie wiem, co ci mówi.
No nic nie robi.
Nic nie robi?
Czy, czy, a może jo, może jo.
Chyba robi, no robi, robi.
Tylko wolno jakoś tak.
Dobra, ja mam jakieś kolejne... Wow, wow, ten się, się nie chciał otworzyć. Mam małpę. Normalnie małpę zdobyłem. <laughs> Ej, ale mam cztery zwierzaczki? A przed chwilą chyba miałem cztery.
Nie, miałeś trzy.
Hmm.
Nie miałeś trzy, bo dopiero teraz wziąłeś czwartego.
Tak?
Papuga, parrot, parrot. Ej, nie, no patrz.
A, czyli maksymalnie można cztery.
Mam cztery. Mogę sobie wybrać jakie chcę. Czy co?
No.
Ojeny.
Z tych z dołu możesz wybrać.
No dobra, to na razie... Na razie nie chcę innych.
Ej, a ty klikałeś unlock?
Tak, klikałem unlock. O ja. No dobra, biegnę, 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 biegnę. Chcę zdobyć wszystkie jaja, ale czy to się uda? <laughs> Może za rok.
Mam słonia.
Słonia! Nieźle, Ola, nieźle. Dobra, to ja lecę do przodu, jak najszybciej trzeba to ogarnąć. A może jak ja kliknę na R dwa, to też będę mógł kupić? Nie, to trzeba... Ej, mogę, mogę, to nawet nie trzeba myszki używać, to można... Można tym właśnie R dwa klikać wszystko.
Czyli tym tylnym.
Tak. I odblokowałem kolejne jajko oraz tu jest coś. Wyposażenie. Wyposażenie zwierzątek. No dobra, co mogę ich wyposażyć? Mogę im dać obroże.
A ty poszedłeś dalej?
Tak. Tak, tak, tak. Patrzysz na, na kup i kupujesz. O, dobrze.
Wow!
Dobra, kupiłem... Yy, kupiłem obrożek. Ktoś ją, ktoś ją ma na sobie? Jak się ubiera obroże?
A co ona robi?
A nie wiem jeszcze, ale mam też jabłka. Jabłko? Zjadłem jabłko. Co dało mi jabłko?
Ej, tu jest coś napisane u góry. piętnaście more pets get a...
A to za Robluxy, Ola. My nie mamy, nas nie stać na takie rzeczy.
Ej, i co on chce ze mną tradować? Bo ja chciałabym wiedzieć.
<laughs> Nie wiem.
Mogę zobaczyć, co on chce?
A gdzie ty jesteś? A ty też tu jesteś. Ja nie wiem, o co chodzi z tymi trade'ami. Ktoś chce nam coś dać za darmo, czy co?
Nie, on, no myślę, że zamienić się, ale... Czemu nie pokazuje co?
Widzowie, jak wy wiecie, mm, trzeba zaakceptować.
Jak zobaczyć, co na co?
Wtedy dopiero się wyświetliło, co on ci chce dać, a co ty chcesz jemu dać.
Tak?
Tak, ja już sprawdziłem. To widzowie, jak macie podpowiedzi ogólnie, co tu robić w tej grze, może macie jakieś życzenia, na przykład w co grać, bo my tak nie bardzo ogarniamy, no to mówcie, co tam chcecie. Mówcie, co tu się robi, jak to się robi. O, diamenty. Potrzebujesz więcej diamentów, no ale skąd się bierze te diamenty właśnie? Mam rozwalać po prostu i dostanę?
Mam jakiś new items. Mam jakiś eliksir szczęśliwych jaj.
Szczęśliwych jaj. A, za pół godzinki, dwadzieścia pięć minut, diamenty będą. No dobra, to jeszcze kupa czasu.
I jakąś piłkę mam.
Rzuciłam piłką jakąś.
A ja mam jakieś nagrody i sobie je muszę chyba kliknąć jednak myszką. Książka, jakieś potki,
Dostałeś się?
różne rzeczy, tak.
Dlaczego?
No nie wiem.
Ja mam zablokowane.
<laughs> No cóż.
Jesteś lepszym graczem ode mnie.
No tak.
Ja nie umiem.
Nie wiem, wszystko mam wypić, czy nie? Co teraz? O Boże, co się stało?
A, zabrałam ci.
Co ty mi zabrałaś?
No w sensie poszłam tam uderzać w takie, które już uderzałeś.
Aha. No i znowu coś wykonałem, jakąś misję, no to, to, to... Co tam się dostało teraz? Książkę znowu jakąś.
Ale co ty robisz?
Ja nie wiem, co ja robię <laughs> właśnie. Ale dobra, coś tutaj, bo mam diamenty, mogę kupić coś.
A ja widzę, patrz, tutaj jest odblokuj jeden obszar, wykluj dziesięć jaj.
A.
Ja nie dostaję nic, bo ja muszę jeszcze jedno jajo wykluć. To ja idę jajko wykluć.
No, no to już wiesz, o co chodzi, a ja idę dalej. Mam tyle pieniędzy? Mam, pewnie, że mam. Ej, L jeden. Co to jest L jeden? What?
To jest lewy z tyłu.
Wywalam się do domu, nie muszę biegać z buta, no i fajnie. No to dawać kolejne jaja. Ty, półtorej tysiąca, o, mam tyle. Tygrys, nieźle. No nieźle. A, bo to jest najlepszy zwierzaczek, ten co ma tylko cztery procent. I mi go dało. Także kozacko. cztery tysiące, jajko w dyniak, shop, normalnie szopa pracza. Shop praczy robi prania.
A ty skąd masz? A tutaj tygrysa.
A tu co jest?
Ja też mogę, a patrz, bo ja mam takie coś gdzieś tu.
Co ty masz? Co ty masz?
Już tu jestem. Y, y, o tu, patrz, mam taki potek szczęścia. Ja go wezmę i ja teraz yy, wylosuję tygryska dzięki temu.
Potka szczęścia masz. O, użyłaś go. Ło, ty masz fajerwerki? O, a jak te fajerwerki się zrobiły?
Nie, mam squirrel.
<laughs> Wiewiórkę?
Dlaczego?
Nie wiem dlaczego. Ale...
Myślałam, że...
Yy, raz, dwa, trzy... Patrz, mam teraz pięć zwierzaków. O co chodzi? Czemu mam teraz pięć? Ja nie wiem, jak to działa.
No może odblokowałeś możliwość mania więcej.
Mania. Mania więcej.
<laughs>
<laughs> Lubię mać więcej. Dobra, ja sobie wezmę... O, dobra. Co to jest? Zwiększa siłę twoich zwierząt, a może szybkość. Nie chcę, ja nie akceptuję od tego gościa, on jest jakiś...
Ej, a ogólnie te zwierzaczki są lepsze, jeżeli więcej kosztują?
Nie wiem. Nie mam pojęcia.
Bo na przykład tygrys jest i tutaj, i tutaj.
Tak? Ja nie wiem, ale dobra, dobra, zaakceptuję, bo gościu chce tradować. Inny gracz jest już w wymianie. No to co ty chcesz, gościu?
Hmm. Mam niedźwiedzia.
Biegnę. Biegnę. Ej, można kupić deskorolkę, odblokować.
No i ja mam cztery.
Nie mam pojęcia, jak może później na dalszym etapie, nie?
No to wtedy można szybko zasuwać, bo tak to z buta cisnąć jest jakaś masakra.
Ej, one są jakieś, popatrz, ten ma trzydzieści siedem, ten ma trzydzieści jeden. Nie wiem, co to znaczy.
Yy, czekaj, bo ja... Aha, że te liczby.
No.
Turcja. Czemu to się nazywa Turcja? Przecież to jest ten... Co to jest za ptak? Zobacz. Bo ja zapomniałem. <laughs>
Turkiej. To jest e, indyk.
Turki po polsku, po polsku. Indyk, no właśnie, a tu jest Turcja napisana. Co to ma być?
<laughs> Oj tam.
Bo to przetłumaczyli to <laughs> dosłownie.
Ale chick nie jest przetłumaczony. Mój kurczak jest chick.
Wow, wow, co jest? Co się stało? Nie, nie chcę kupywać Robloxów, co jest? Czemu mi to się zrobiło? Na to mnie nie stać, dobra, idę.
O! Tu mam shop.
Ja idę dalej. Idę dalej.
Znalazłam handel, patrz, tutaj są trady.
Handel z ludźmi? A weź ze mną, traduj. Zobaczymy, co będzie.
No ale ja nie wiem, jak to zrobić.
Ja jestem tu, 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 tu. Ja pokazuję Oli myszką właśnie. Yy, w sensie ręką. Teraz ja ci mogę dać coś na przykład. I wtedy ty mi coś możesz dać, ale no tak to wygląda. No ale ja nic nie chcę, ty też nic nie chcesz, <laughs> dobra.
<laughs> Może chciałam.
Nie dam ci nic, co ty sobie myślisz, ej. No wal. Czemu on nie chce walić? A, a to jest tu jakaś wielka skrzynia, to ja ją zniszczę. I co? No i wszystko. W ogóle patrz. Nie wiem, czy ty to jesteś też, czy nie?
Nie, ja dopiero idę, bo ja...
Bo tu jest jakiś, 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 nie wiem, co to jest. <laughs> Przejdę przez tą bramę. Jezu, się boję. Moje zwierzaczki, chcecie tam iść, czy nie?
<laughs>
Dobra, idziemy.
Ej, a tu byłeś?
O ja.
Diamenty?
Z- Zapłaciłem, no, za to.
A co to jest?
Nie wiem. <laughs> Ale zobacz, gdzie ja jestem.
<laughs>
Dawaj do mnie.
Jesteś z choinką.
Dawaj, przejdź przez tą...
Czekaj, bo ja nagrody dostałam.
Olej te nagrody, Ola. Dobra, ja też dostałem, to jednak nie olej. <laughs> Diamenty się posypały.
Dostałam.
I dawaj od razu przez ten teleport.
Czekaj, bo ja chcę zobaczyć, co książka robi.
Ola.
Kliknęłam książkę.
Ja bym cię kopnął, ale nie mogę. Gdzie ty jesteś?
Tu.
Nie widzę cię. O, chodź, chodź, Ola.
No ale daj mi trochę hajsu zgarnąć, bo ty masz więcej.
Ola. Ola. Nie ma hajsu, co ty?
Ja muszę misję zrobić, żeby hajs... Ja muszę diamenty.
Ach, nie ten guzik. Ja ją kopnę. Chyba jest taka emotka, kopnij kogoś? Nie, nie ma. <laughs> No dobra, nie kopnę cię, masz szczęście.
O, teraz mam jakieś... Muszę złamać cztery diamenty. Nie wiem, co to znaczy.
Złamać?
No.
Ojeny. A ja mam co? Odblokuj obszar i wykluć jajko.
A te diamenty pewnie.
Ej, nie, ja ci je ukradnę.
No, nie rób tak, złodzieju.
<laughs> Będę.
Ty nie musisz ich złamać.
No nie. <laughs>
Nie bądź taką pałką.
No ale czemu?
No bo ja potrzebuję. To się nazywa chamstwo.
Co? Jak robię coś ci na złość, to jest chamskie?
No.
No nie gadaj.
To jest niekulturalne i niemiłe.
No ale ja się wychowałem w lesie i tam mnie krowy i grzyby wychowywały.
<laughs> Grzyby? Jak, jak mogą grzyby kogoś wychować?
No grzyby. No przecież one wyrastają z ziemi. Dzieci też wyrastają z ziemi. No nie wiem.
Nie.
Nie.
Jak coś, to dzieci wcale nie wyrastają z ziemi. Nie słuchajcie go, on kłamie.
Jasne. Dobra, chodź Ola, masz już dużo.
Nie, bo ja muszę diamenty złamać jeszcze dwa.
Ale to wrócimy tutaj.
Nie, nie ufam ci.
Wrócimy. Wrócimy, no. No chodź tu. No bo tam jest fajniej. Dobra, ja idę.
A są tam diamenty?
Tam obiecuję, że są.
<laughs> Ja mu, ja mu nie wierzę.
Normalnie. No ja już widzę, ja już widzę diamenty, no zobacz.
<laughs> Kłamiesz. No dobra, idę, ale kłamiesz.
trzydzieści diamentów tu jest.
O, mam jednorożca też miałeś takiego?
Nawet więcej. What?
Gdzie ty jest?
Wywróciłem się.
Gdzie jesteś?
Get to the end for a reward. No dobra, ale nie widać się. Nie widzimy siebie.
Oj, ja też.
Nie możesz się potknąć o te czerwone.
<laughs>
A myślałem, że razem będziemy przychodzić. Tu jest smutna, a tu jest...
Ja idę na wesołą.
Ej, ale ja idę na smutną, ale co? Nie...
Ja skaczę po piłkach na wesołej.
Wow. O ja cię, joko beko.
I idę po tęczowych schodach.
I co, wygrałem? Skrzynka. Co jest? Jak ją wziąć? <laughs> Nie mogę jej wziąć. Uuu, hu, hu, hu. No nie, no umarłem, przecież to jest...
Biegnę, biegnę, biegnę.
Już wiem, czemu smutna buźka.
Wygrałam.
<laughs> Wygrałaś?
No, jakieś itemsy dostałam.
To ja idę wesołą buźką wtedy.
O, mam pingwina teraz.
<laughs>
I wróciłam.
Bo smutna buźka <laughs> była bardzo smutna. Nie dałem rady przez nią przejść. Ale jest krótsza. No dobra. O nie, no szybko. Kręć się. Uff. Jest z powrotem. Tam, u siebie, na, te, na hajsie.
No, cofnęło mnie tam.
I co tutaj sobie? A tam była skrzynia. Byłem w tej skrzyni i czemu to mi nic nie dało? No i jestem z powrotem.
Czas odnowienia. Godzina piętnaście. What? A co ty, właśnie, bo mamy teraz dużo nagród dostaliśmy.
No, ale ja dalej potrzebuję te diamenty.
Eee...
Bo ty jesteś świnką i zepsułeś mi te diamenty.
I co to daje wtedy? Oj, tam od razu świnką.
No tak.
Magnes. Dawaj, magnes użyję. O, magnes przyciąga normalnie mi hajsik, jo. I gdzie on jest? A, po środku. Patrz. Normalnie mi hajs zbiera. Ja idę dalej odblokowywać teren. Też idziesz? O, to fajnie. Idziemy razem.
Ej, coś mi się amazing deal zrobił.
A, to nie, oni chcą, żebyś ty płaciła im pieniądze, my nie chcemy.
Nas nie stać.
Bandyty chcą nas, nasze pieniądze.
Ja chcę diamenty.
To jest, szybciej biega. Ja mam cztery tysiące, ty masz cztery tysiące diamentów też. Skąd my tyle mamy? <laughs> Dobra, co tu jest ciekawego jeszcze?
No, ale ja muszę złamać, a ty nie, ty musisz...
Eliksiry. Zwiększa tymczasowo wydobywane monety, dawaj.
Ej, ja mam jakąś strzałkę, idę za nią.
Idziesz ze strzałką? No dobra. Jak to się odblokowuje? Kup. O, wszędzie Robluxy byście chcieli. Nie ma. Nie ma Robluxów. Mi też prowadzi jakąś strzałkę. A, wyposażenie dla zwierzątek. O, teraz dopiero szybko biegam. Czemu to tak czasami szybko biega, czasami nie? No i fajnie, no mam obrożę. Dobra, ja wracam do domu, się z tego strzelam. I biorę kolejne jajo. A jak to działa? Czemu tylko jedno się teraz odblokowało? Hmm. Świnia. No. Świnia, normalnie, a czemu nie? Dawaj więcej tych. Więcej świni. Jeszcze więcej świni. Naprawdę? Czemu nic, nic innego mi nie wypadnie? O! Strach na wróble. Jak to się odblokowuje? Hmm. Nagroda. Ej, jeszcze, patrz, zaraz deskorolka będzie. Jeszcze cztery misje wykonać chyba trzeba.
Wow.
Za jajka są dwie gwiazdki, za złam diamenty. O, teraz ja muszę łamać diamenty. O nie, nie umiem łamać diamentów. Dobra, te najdroższe jeszcze kupię trzy jajka. I wykluje mi się... <laughs> W ogóle mam stado świń. Zobacz. Stado świń.
<laughs> Czemu masz same świnie?
No bo cały czas mi dropią. O, jeszcze mam lamę.
A to jest dalej lama, czy lama lama?
Lama lama. Jaka dalej? Bliżej. <laughs>
<laughs>
O, dwie gwiazdki. Teraz pięćdziesiąt diamentów muszę zarobić. To jest chyba łatwe. Zdobyć tyle diamentów. No to tak.
Zdobyć diamentów to nie jest ciężkie, ale łamać diamenty, bo ich jest mało.
No. What? Nie, co to było znowu? Ale skąd te diamenty się biorą właśnie? No bo...
No właśnie, na przykład tutaj jest.
Aha, czyli gdzieś daleko po prostu. O jeden zdobyłem, jeszcze czterdzieści dziewięć, no to... A moja flaga zbiera hajs cały czas. <laughs> Spoko. Ja idę dalej, nie? Bo tam jest pewnie więcej do zarobienia.
A ja idę wykluwać jajka.
Czym dalej, tym, tym lepiej.
Wow!
Może opłaca się zrobić yy, w sensie eliksir jakiś. Zwiększa jakieś tam zdobywanie przedmiotów. Dawaj, normalnie. Zwiększa obrażenia, też wezmę. Szczęście, biorę szczęście.
Patrz, mam jakiegoś stracha na wróble.
To też wezmę. Stracha na wróble? Pokaż.
I pszczółkę.
A ty jesteś w domku, dobra. Ale ja wiem, o co chodzi. Tylko moje zwierzęta zaginęły w ogóle w akcji gdzieś, co jest. A, bo wy tutaj sobie bijecie. Ja mam stado świń, jestem z nich dumny. Ale też mam stracha na wróble, o właśnie tak wygląda strach na wróble.
Ja mam dwie świnki też już.
Mam pół miliona pieniądzów. Jestem mam bogaty.
<laughs> Mam już cztery świnki.
Cztery świnki?
No.
No nie, bo z tego żołędzia dużo świnek wychodzi.
I dwa strachy.
Dobra, tu coś jest, jakaś rzecz. O! Dobra. <laughs> Nic się nie stało, wszyscy zdrowi. Tu nic nie ma chyba, ale to wygląda, jakby się chciało otworzyć. W sensie, okej, coś tam się zrobiło, jakaś ranga. Ło, fajerwerki i wszystko, nie wiem, coś się stało. <laughs> Co się stało? Ja nie wiem, co się stało.
A czemu?
Ale mam deskorolkę. Normalnie rangę zdobyłem, mam drugą.
Ja mam cztery strachy na wróble i trzy świnki.
I teraz nowe nagrody są do zdobycia. Jak się, jak ja to zrobiłem? Tą rangę zdobyłem, nie wiem jak, ale ej. I ja jadę po ciebie, Ola. Ja, tu gościu normalnie lata, ty. Ja też tak umiem w sumie. Gdzie ty jesteś? A tutaj cię widzę. Patrz, jak ja zasuwam, nie? Gościu.
Widzisz ty to? A ty nie widzisz, bo ty sobie patrzysz na jakieś... Patrz, jak śmigam na desce.
Masz deskorolkę.
Normalnie, deskolotnie nawet bym powiedział, bo sobie latam. <laughs> No. Dobra. <laughs> Na razie żegnamy się już na dzisiaj. Ola jest biedna, ona nic sobie nie radzi, nie ma deski.
<laughs>
Oj, oj, a ja nie wiem, jak z niej zejść, jak się schodzi z deski?
Już zszedłeś przed chwilą, ale wszedłeś znowu.
Jak zsiadłem?
No.
A może jak ja wchodzę w jakieś... O Jezu. <laughs> Zawsze?
Może już zawsze ją będziesz miał.
O ja, widzowie, pomóżcie. Czy w tej grze można zejść z deski? I jak? W ogóle... Ej, R jeden, dobra. Na R jeden, nie, co się dzieje? <laughs> Ja kliknąłem L jeden, nie R jeden. Na R jeden, tu jest instrukcja przecież po lewej stronie ekranu, no. Jakiś ślepy jestem, czy co, no. O nie, nie ten guzik! Znowu się wystrzeliłem. <laughs> Jeszcze polecę do Oli i pomachamy wam na do widzenia. Trochę pogramy jeszcze i, i, i zobaczymy, ile, ile nam się uda jajek zdobyć. Chodź Ola tutaj! Chodź Ola! Ola, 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 Ola.
No czekaj, bo ja właśnie musiałam zarobić, bo mi nie było stać, żeby to kupić.
<laughs> Gdzie ty jesteś? Dobra. Jo, fajerwerki, ty strzelasz, co ty?
Bo ja otworzyłam.
Aha, Ola, chodź. Musimy pomachać widzom.
No już, tylko save zepsuj. <laughs>
Ty złodzieju sejfów.
Gdzie ty jesteś?
Jestem obok ciebie.
Tu jesteś.
Tutaj. Ja się patrzę na widzów, też musisz na nich spojrzeć.
Patrzcie moje stado. Ja mam więcej strachów na wróble.
A ja mam więcej świń. Dobra, to na trzy, cztery machamy. Raz, dwa i... Trzy! Do widzenia wam!
Super Idol de Shawang, do my ni di tai, by you semu, de yo ma, do my ni ao yan, free I e bilingual, do, Tony, D D J June de Semu Shu A.